Grać z botami czy nie grać? Oto jest pytanie. Zastanówmy się, czy warto grać z botami na przykład na poziomie Extreme sto dwadzieścia procent, czy jednak rozgrywka online z innymi graczami. I tu, i tu są pewne plusy i minusy. Zacznijmy może od rozgrywki z graczami. Gracze mają mózgi. <laughs> Jakkolwiek to śmiesznie zabrzmi, w większości mają mózgi. Bo oczywiście są gracze, którzy nas bardzo będą chcieli zniechęcić, będą w nas wjeżdżali celowo i tak dalej, ale tych wyrzucamy. Skupmy się na tych, którzy faktycznie chcą pograć w MotoGP na poważnie. No więc tacy gracze myślą, obierają ciekawe linie przejazdów, różne taktyki, są nieprzewidywalni, ale przez to też często nierówni. To znaczy będą dla nas większym y, potencjalnie wyzwaniem niż boty, y, z tego względu, że ci gracze potrafią być szybsi niż, bo-, niż boty. Więc będzie ich ciężej dogonić, będzie ciężej z nimi walczyć. No i tak jak mówię, myślą o tym, co robią zazwyczaj, ale tak jak wspomniałem, mają też pewną nierówność. I potem się okazuje, że jedno okrążenie zrobią jeden trzydzieści sześć pięćset, następne jeden trzydzieści sześć zero, kolejne jeden trzydzieści sześć osiem, bo popełnią błąd, następne jeden trzydzieści pięć osiemset. Więc możecie wykorzystywać błędy, wszystko jest po prostu bardziej nieprzewidywalne. Boty natomiast mają swoją określoną ścieżkę na torze, najczęściej atakują w ten sam sposób, nie są zbyt kreatywne w swojej jeździe. No i ostatnia rzecz, która akurat jest bardzo dużym plusem, są równe w odróżnieniu od człowieka. Oni jak mają jakieś tam swoje czasy zaprogramowane na danym poziomie, to zmuszają gracza do ciągłego wysiłku. Oczywiście jeżeli jesteśmy ponad poziom Extreme sto dwadzieścia procent, czyli ktoś jest naprawdę dobrym graczem, no to wtedy nie ma to dla niego większego znaczenia. On wyjdzie szybko na czoło wyścigu, po prostu ucieknie, odjedzie i nie ma tematu. Natomiast jeżeli jesteśmy graczem, który jeszcze balansuje gdzieś na tej granicy, to myślę, że jazda z botami na takim poziomie trudności jest jak najbardziej owocna. No przede wszystkim zmusza nas na dystansie praktycznie całego wyścigu do ciągłej koncentracji, do ciągłej precyzji, do cały czas starania się, żeby osiągać jak najlepsze rezultaty i bronić się. Nie będziemy w stanie w, na ich poziomie powiedzmy jakoś tam uciec. Oni raczej błędów nie popełniają, przewracają się czasem, ale jeżeli chodzi o same czasy i jazdę, to raczej błędów nie popa-, nie popełniają. I to jest dobry trening. Natomiast jeżeli już jazda z innymi użytkownikami, to o ile dla zabawy na tych lobby publicznych można pojeździć, pewnie dlaczego nie, to jednak warto, myślę, zwrócić uwagę na jakąś profesjonalną ligę. Są takie oczywiście, jest E U Pro Championship, ale tam jest poprzeczka tak wysoka, że z dystansem <laughs> podchodźcie do tego. Jest R G C, to chyba był raz Global Championship, tam już jest troszeczkę łatwiej, jest lepszy próg wejścia dla nowych graczy. No i jest oczywiście nasze rodzime Warbos Polish League.
gdzie poziom również jest bardzo wysoki i to są chłopcy, którzy, mężczyźni, którzy potrafią w tych zagranicznych ligach, które wymieniłem wcześniej, naprawdę osiągać świetne rezultaty. I oni jeżdżą właśnie w taki sposób, który łączy jedno i drugie, czyli są równi, bo są wyćwiczeni, wtrenowani, jeżdżą cały czas, jednocześnie myślą nad tym, co robią, więc tam wyścigi są już naprawdę wyzwaniem. Jeżeli nie jesteście w stanie, boicie się podjąć wyzwania ligi, no to tak jak mówię, potrenujcie trochę z botami na początek i wyróbcie sobie właśnie tą równość, stałość koncentracji i to będzie naprawdę bardzo, bardzo duży atut później do jazdy online. Trzymajcie się ciepło. Cześć.